A, nic nie potrafisz wytłumaczyć.
Ty jesteś kurwa pucybuch jebany i nie umiesz zrozumieć.
No patrz, kurwa, odpalasz telefon i, i, i masz... Kurwa, masz, jest, mam pięćdziesiąt lat, stary, ty masz, jesteś dziesięć lat młodszy ode mnie prawie i nie umiesz tego obsługiwać, kurwa, wchodzisz.
Ale jaka to jest aplikacja do jasnej cholery, bo nie wytrzymam!
Aaaa!
Discord.
No, tam.
No Discord aplikacja. Kurna, już nie można, normalnie.
Masz.
Wchodzisz, kurna, na Experience R P, kumasz to. Dajesz na Car Dealer, tam masz salon i wchodzisz tam, kumasz?
Ale może trochę kultury więcej.
Bo już mnie irytuje. Przepraszam, zdenerwowałem się.
Kurwa.
Nie, spokojnie, p- spokojnie, nie. Ja rozumiem, proszę pana, ja rozumiem pana, ja rozumiem.
Rozumie pan?
Ja pierdzielę, ja idę zapalić.
Ja bym porozmawiał z pana przełożonym.
Ja Przełożony, przełożonego to zaraz będziesz miał w dupie, zamknij mordę, kurwa.
Dobra. Dobra, kurwa, nie robim wsi, wypierdolamy stąd, kurwa. Do widzenia.
A może tak, może inaczej.
Do widzenia panu.
A chcą panowie jakieś większe, jakieś y, takie, może więcej samochodów naraz zamówić czy coś?